Tomek, dzisiaj mecz w Jastrzębiu, ale chciałem zapytać na początek, czy otrząsnęliście się już z tej porażki w Sanoku?
No myślę, że tak. No, mieliśmy wczoraj trening, dzisiaj rozjazd, no i zobaczymy, no jedziemy na pewno do, do Jastrzębia po zwycięstwo. No. Jesteśmy osłabieni dwoma zawodnikami, nie wiadomo, czy zagra dzisiaj Piotr, Petr Dworzak, no wiadomo, Michał nam wypadł w Sanoku. No myślę, że będzie dobrze, no. Wszystko się okaże, najważniejsze, żebyśmy tak jak w Sanoku nie przespali pierwszych minut meczu.
Do tej pory z Jastrzębiem dobry bilans, te dwa mecze, dwa zwycięstwa po trzy jeden, trzeba to podtrzymać.
No myślę, że, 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 że będzie ciężko, no bo wiadomo, jesteśmy osłabieni, no ale mam, jestem dobrej myśli, mam nadzieję, że powalczymy, no i przywieziemy stamtąd trzy punkty.
Czy dla Ciebie nie jest zaskakująca ta słaba forma na razie wicemistrza Polski właśnie zespołu z Jastrzębia? No, oni powinni chyba o coś więcej grać.
Znaczy, no wiadomo, tam w Jastrzębiu trochę się borykają, mają problemy kadrowe, jakoś tam obcokrajowcy, nie wiem, tam chyba mieli, pozwalniali ich, nie, no nie wyszło im, na pewno początek sezonu im nie wyszedł, no nie dostali się do tych Pucharu Polski, no ale próbują się odrodzić, no zobaczymy, my na pewno jedziemy, musimy walczyć o swoje, wygrać tam, no i wrócić z trzema punktami.
No, aby wrócić trzema punktami, ale potem kolejne mecze, bo teraz taki mały maraton przed Wami.
No tak, no jest, do piętnastego grudnia mamy praktycznie y, wtorek, piątek, niedziela mecz, no. Trzeba się koncentrować na każdym meczu, no i zobaczymy.
Chciałem zapytać jeszcze tak na koniec, jesteś jednym z nowych zawodników w Cracovii, no ale już trochę tych meczów to rozegrałeś, jak się czujesz w ogóle z kolegami, rozumiecie się dobrze na tafli?
No wiadomo, no to jest nowy, no ale dużo, dużo chłopaków znam, no, już z wcześniejszych lat, no, myślę, że w miarę dobrze się rozumiem, no, jest wszystko okej, chłopaki mnie fajnie przywitali w drużynie, no, myślę, że będzie dobrze.